Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur. Niedawno ktoś mi podesłał linka z artykułem, który ukazał się w jakiejś gazetce katolickiej i tam autor tegoż artykułu dworuje sobie, a używa z manipularza. A po co taki przeżytek jak manipularz? Taka niby krótka stuła, to kiedyś to służyło do ocierania potu z czoła, to było uzasadnione, dzisiaj to niczemu nie służy, ha, ha, ha. Porównuję ten manipularz nawet do szynki, którą czyjaś teściowa obcinała z dwóch stron, jej córka robiła to samo, nie wiedząc, że było to spowodowane po prostu ograniczoną pojemnością jakiejś brytwanny czy czegoś tam i robiła to z przyzwyczajenia. Po co takie tradycje w kościele? Po co to powielać, co kiedyś było uzasadnione, kiedyś było potrzebne, a teraz niepotrzebne jest nikomu. Otóż to jest jedno wielkie nieporozumienie. Porażka. Autor artykułu najwyraźniej nie zdaje sobie sprawy ze znaczenia tradycji w świętej liturgii Kościoła, ani z bogactwa symboliki szat liturgicznych. Otóż nakładając każdą szatę z osobna, za każdym razem przede mszą świętą się modlę. I tak nakładając manipularz, wypowiadam oczywiście szeptem, po cichu słowa: Merear Domine portare manipulum fletus et doloris, ut cum exultatione recipiam mercedem laboris. Czyli niech będę godny, o Panie, nosić snop, no bo manipulum to jest snop inaczej, czy jakaś wiązka, coś takiego. Niech będę godny, o Panie, nosić snop płaczu i bólu, abym z weselem przyjął zapłatę za pracę. Doskonale te słowa nawiązują do słów psalmisty: ci, którzy sieją w płaczu, żąć będą w radości. Ten manipularz ma uświadamiać kapłanowi, iż jest ofiarnikiem. On uczestniczy w najświętszej ofierze naszego Pana Jezusa Chrystusa i całe jego życie jest również ofiarą. Wszelki ból, cierpienie powinien przeżywać twórczo, łącząc je właśnie z najświętszą ofiarą Pana. To jest każda szata z osobna stanowi modlitwę i coś bardzo istotnego, ważnego uświadamia. Poza tym Ważna jest różnorodność, wszelkie dystynktoria, to co wyróżnia, odróżnia, całe to przebogactwo w ubiorach, w szatach. Powie ktoś, no tak, przecież Pan Jezus, jak chodził wkoło jeziora Galilejskiego, to przecież nie nosił żadnych takich tam wykwintnych szat, to było wszystko proste, zwyczajne. Oczywiście, ale czy teraz Pan Jezus chodzi koło jeziora Galilejskiego? Nie. Zasiada po prawicy Ojca w niebie. I msza święta, liturgia mszy świętej ma wyrażać tamtą rzeczywistość niebiańską. Wyraża to, co się dzieje już w chwale, a nie ma nam uobecniać życia rybaków galilejskich sprzed 2000 lat. Absolutnie nie o to chodzi. Chodzi o obraz nieba. Liturgia ziemska ma być obrazem liturgii niebiańskiej. A co mamy w niebie? W niebie panuje hierarchia. Tam każdy anioł stanowi odrębny gatunek. Różnice pomiędzy poszczególnymi aniołami są bez porównania większe niż jakiekolwiek różnice między nami ludźmi. Bo my tworzymy, rodzaj ludzki tworzy jeden gatunek, a każdy anioł stanowi osobny gatunek. I każdy anioł stoi w hierarchii wyżej lub niżej od innego anioła. W niebie panuje hierarchia. I tam jest doskonały porządek, wszystko na swoim miejscu. Natomiast w piekle jest równość i wieczny bałagan. Na tej zasadzie, gdybyśmy się mieli pozbyć tej czy innej szaty liturgicznej, to można wszystkiego. Po kolei. No po co manipularz? Służył do ocierania potu. A po co stuła? Była oznaką godności urzędnika w starożytnym Rzymie, przecież teraz to nie ma znaczenia. A po co ornat? A po co alba? A po co humerał? Po co cingulum? A po co cokolwiek? Czy nie wystarczy w dżinsach i w jakiejś koszulce a la t-shirt? No tak, ale dżinsy też się wpisują w jakąś tradycję, bo są one wyrazem tradycji amerykańskich pasterzy krów. Po angielsku cowboys. A skoro to tradycja, to może też się tego pozbyć. To może lepiej, żeby ten kapłan stanął bez dżinsów. Przecież dochodzimy do absurdu. Nie.
Stroje liturgiczne, tak samo cała ta liturgiczna choreografia, skłony, asysty na przykład w stosunku do celebransa, czy skłony w trakcie wypowiadania słów. To wszystko ma znaczenie. To odzwierciedla właśnie tę hierarchię, przebogactwo, które stanowi niebo. Jeszcze raz, powiedzmy to sobie jasno. W niebie jest hierarchia i tam panuje doskonały ład, porządek, a równość, takie w jednym zamkniętym kręgu, panuje w piekle i tam jest wieczny bałagan. A my przecież zdążamy do nieba.